Z tej strony Tomek, a to jest kanał Gram w i zapraszam do kolejnej części z serii Bloodborne. Poprzednio zwiedzaliśmy labirynty, jednak piesek trochę nas zaskoczył i żyć nam zbrakło. Na obecną chwilę nie mamy ani doświadczenia, ani buteleczek krwi, by się wzmacniać, więc wróciłem do rejonu katedralnego, by zobaczyć jeszcze dwa miejsca, w którym nie byłem. I idąc w tym kierunku zobaczyłem, że te drzwi zostały otwarte, które wcześniej były zamknięte, więc najpierw idziemy w tym kierunku, by zobaczyć, co tam się znajduje. Mam nadzieję, że bez buteleczek zdrowia sobie poradzę. Wow! Wózek inwalidzki, nie? <laughs> Niezły. Komunia! Zobaczcie. To jest kolejna runa. Zwiększa maksimum fiolek z krwią. O, i to jest... Aha, tylko o jedną. No super, no to zawsze to jedna więcej. Aha, snajper. Chociaż niezbyt silny. Tylko, że ja nie mam, o właśnie, fiolek z krwią. Więc tak trochę kijowo, nie? Wiecie, że on chyba ma to ten na wózku inwalidzkim? Jakiś taki dziwny cień to pokazuje. Jeden, tam z piętro w górę. Wejdę dookoła, zobaczę najpierw. O, widzicie? No i ja spadłem. I to coś spadło. Dobra. Bliźniacze odłamki się przydadzą, tylko gdzie ja spadłem i jak ja stąd wrócę? A, przypadek? Przez przypadek tu spadłem i coś tu się okazało, że jest.
Nieźle. Teraz jak tu spaść dalej, żeby wszystko pozbierać dobrze. I koniec. Nie wezmę tego. Czy chyba, że następnym razem będę wrócę, nie? Jeśli postrzeż się potężny wróg. Czyli co, mamy bossa kolejnego? A ja jestem bez zdrowia? Bieda szaleńca. Spoko. Kłamca. Zrób krok do przodu. Spoko, krok do przodu tylko. No właśnie. Tylko w którą stronę, żeby nie spaść, nie? Nie zginąć na miejscu. Ale mamy już jakiś kierunek. No i właśnie znowu to samo. Kto wymyśla dziurę pod windą? Znaczy, okej, ta dziura jest potrzebna, ale kurde, no nie głębokości takiej, że więc będę spadać i spadać. Kręć. No i nie da się go uderzyć. Widzicie, co on robi?
Okej. Najpierw na górę. Strzeż się, wózek inwalidzki. Ja wiem, że na plejce się trudno pisze. Zegar. O, Wielkold. Co strzela tam jeszcze? Chciałem go sprzątnąć. Dopiero pójdę na dół. A, jeszcze mam jedno pięterko do góry. Wow! Inwalidzi, kurde. Gęsta krew. Czy on tam spadł? No nic tam nie ma w każdym razie. Niebo i kosmos to jedno. Chór. Że jakieś coś ukryte. A nie, jest papierek. Niebo i kosmos to jedno. Super, że też to można by powiedzieć. Przepraszam, jakaś wiadomość tylko. Lecimy dalej. Tutaj dwa na wózkach inwalidzkich. To jest masakra. Inaczej czas... Czego? Niewidzieni. O, krzyż tam jakiś. Skąd oni się na tych wózkach tutaj biorą? Jak oni tu wjeżdżają? No dobra.
On może nieźle rozrabiać, ci powiem. Szczerze. Ten na wózeczku. On maskę jakąś ma jeszcze. Dobra. To nie ma co się bać. Ludzi na wózkach inwalidzkich, prawda? Trochę fiolek już odzyskuję. Starszy, postępuj z szacunkiem. O, to dźwięk tutaj. A to co? Przedmiot specjalny przed tobą. Odznaka promiennego tropiciela miecza. I ta odznaka... Jedna z odznak wykuta przez Kościół Uzdrowienia. Promienisty miecz wskazuje na spadkobierców woli Ludwika. Ci tropiciele, zwani także świętymi mieczami, pochodzą ze starożytnej linii bohaterów, której początek tkwi we wczesnych wiekach honoru i rycerstwa. Odznaka tropiciela promienistego miecza następnego, ale no dobra, użyj. To w ogóle nic nie robi. Być może tą odznakę będę mógł otworzyć jakieś drzwi. To one są do tego. Wiecie co? To mi przypomina jedno miejsce. O, coś tu jest. Przetoczenie to wszystko z tego powodu, a więc nie poddawaj się. Przetoczenie to sposób. Blokada. Widzicie, to już jest drugie takie samo miejsce. Z tymi urnami. Dobra, teraz schodzimy jeszcze na dół. Tylko teraz, gdzie to było przejście? Tutaj. Tam, gdzie wcześniej spadliśmy.
A w miejsce, gdzie jest przejście. Upadek to wszystko z tego powodu. Okej. Dobra. Jeszcze raz spróbuję wejść tutaj. O, cylinder posłańca. Co to jest? A, mam czarny kapelusz posłańca i cylinder, dziwnie lubiany przez posłańców. Kapelusz dziwnie lubiany przez posłańców. Piękny cylinder pasujący do każdego dżentelmena z Yharnam. Mieszkańcy Pieńka wydają się być zainteresowani przebraniami. Czemuż ich nie ucieszyć? Niech pląsają niczym dziadki. Aha. Okej, tam to wygląda jak drzwi. Tak. Tam są drzwi, słuchajcie, ja gdzieś się musiałem przeoczyć wcześniej. Tylko którędy się tam do nich dostać? No na pewno nie tędy. Śmierć po raz drugi. Tutaj patrzcie, jakiś wilkołak stoi. Czy ja będę mieć później coś, co będzie mi dawało odporność na upadek? No, te fiolki to mi są potrzebne. Co prawda, no nie chcę mi się już iść tamtymi, idę od razu na dół.
Na kolejne podejście. To krew mogę odzyskać tam. Czy ja to mogę użyć? Latarnia mi w czymś pomoże? Czy ja coś będę lepiej widzieć? To jest jeszcze jedna rzecz, tak. Skoro tutaj można było zeskoczyć, więc pewnie droga jest tędy. Aha, tam zobaczcie. Są pod spodem, tylko ciemno było. No nie trafiłem. Ja pierdziuchnę. Zaraz. No nie trafił na taką wielką kłodę. Ajajajajaj. No dobra, ale jest przynajmniej droga jakaś. A może pomocnika chyba nie mogę, kiedy chcę użyć. Bo on chyba przy bossie jakimś tylko. A kuli dużo dostaje. Tam w sumie można latarnię mieć. Tam to też jest droga, nie? Jestem ciekaw, czy tamten to jest boss? Czy po prostu jakiś demon. Dobra. Kolejna próba. No.
Czy ja mam coś, co może mi na niego pomóc? Jak tam zeskoczyć, żeby nie zginąć? Tutaj. No. Powolutku. To jest zwykły wilkołak. Ale o! Kolejny coś tam rytualnego. No nie, to nie był zwykły wilkołak. Zaraz zobaczymy, co za kolejną umiejętność dostanę. To jest to runa. O. Runa bestii wzmacnia efekty czasowej transformacji. Tajemniczy symbol postawiony przez Cyryla Kowala Runicznego z Byrgenwerth. Transkrypcja ryku bestii z labiryntu. Noszący runę bestii korzysta ze wzmocnionych efektów czasowej transformacji. Bestia to jedna z wczesnych run Cyryla i jedna z pierwszych uznanych za zakazane. Odkrycie krwi pociągnęło za sobą odkrycie niepożądanych bestii. Co to jest? Przemiana w bestię, się pytam. Ja czegoś takiego nie miałem. A dzień dobry. A gdzie ja wyszedłem? Zapukaj. Noc przekleństw, noc pamiętna, nieprawdaż? A gdzie ja jestem? Tam jest pies. Pognieciony kapelusz jarmański, przepocone ubrania. Czy to będzie lepsze? Wątpię. No. Mhm. Chodzę tutaj uliczkami jakimiś nie chcę chodzić, żeby mnie nic z zaskoczenia nie wzięło. Więc pójdziemy drogą. O, dzień dobry! I oni chcieli mnie już od tyłu złapać. Wyszli na mnie z widłami, a co?
O, silne. Znaczy obronę ma sporą. Ty gnojku. Silny. No, wariat. Widzę szaleńca. Tutaj wiem, gdzie jestem. Jeszcze zobaczę tylko, czy nie można gdzieś zapukać. A tak, tutaj byłem wcześniej. Ale ja nie mogę? O, właśnie. Fiolka z krwią. Bardzo przydatna. Dobra, tutaj nie da się zapukać, nie da się wejść nawet. Tędy droga, tędy droga. Tutaj jest chyba w ogóle winda jakaś. Tak, tu jest winda. Więc do windy zaraz. O, skrzat. Strzeż się, potężny wróg. Och, ogień. Wrażenia bestia, czas na audiencję, ale atak mięcia to sposób. Czy to jest ognisty, krwawy klejnot? Czy to jest ta bestia, której nie wiem, czy to silna? Strzeż się, silna bestia? To jakoś tak straszał za bardzo. Okej. To teraz czas na drogę w górę.
Aj, znalazłem drogę tutaj. Hej. Superancko. No, żebym jeszcze trafił. Raz chcę zrobić coś na szybko, no i się nie da. No uniki to jest tak konieczna rzecz. Wow, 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 co on zaczarował? No zobaczcie, co on robi. To pierwszy raz mi się coś to zdarzyło. O, jeszcze z tyłu jacyś. No i to nic nie dało. Że ja sobie go w ochronę wziąłem. A tamten zwiał. No i niech mu. To daleko będzie. A my z takim widoczkiem zakończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki wielkie, że byliście. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, dzwoneczek. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, jakiś komentarz. Pozdrawiam, do usłyszenia, na razie, cześć.